No hej, <laughs> jak tam?
Dzień dobry Pani Ewo. Jak Pani widzi, piecyk już ustawiliśmy.
Dzień dobry. No widzę.
Zaraz weźmiemy się za podłączenie jednościennym systemem ze stali czarnej 2 mm istniejącego komina do piecyka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pani Ewo, opowie Pani, dlaczego zdecydowała się Pani na montaż piecyka u siebie w domu, co Pani lubi tak naprawdę w tej wizji ognia?
Tak. Przede wszystkim wygląd mnie tutaj jakby zainspirował, żeby postawić właśnie w tym surowym wnętrzu. Po drugie to, co chyba jednak powinno być na pierwszym miejscu, czyli przyjemne źródło ciepła ognia, które daje atmosferę i fajny zapach w domu, który lubię.
Ja dodam jeszcze, że drewno to też ekologiczne źródło ciepła, bo drewno jest odnawialnym źródłem energii.
Tak, dokładnie.
Także oprócz tego, że mamy ciepło, jesteśmy też ekologiczni.
Ja jestem fanką ogrzewania kominkowego od wielu lat. No i jeszcze można podgrzać sobie wodę.
Tak.
To jest też ekologiczne wykorzystanie właśnie możliwości kominka.
Będziemy też to pokazywali w kolejnym etapie.
Tak. Mhm.
Zapraszam do subskrypcji, a my bierzemy się do pracy.
Poujoulat. Kominy na całe życie.
Pani Ewo, piecyk na miejscu, komin szczelnie podłączony do istniejącego komina.
Mhm.
Możemy wziąć się za pierwsze rozpalanie.
Z przyjemnością posłucham, jak się to robi prawidłowo, bo mam bardzo często problem, żeby rozpalić dobrze kominek.
Super. Ważne jest kilka zasad.
Mhm.
Pierwsze, ułożenie drewna, układając od najgrubszych przez średnie po najdrobniejsze, tak żeby tlen miał cały czas dostęp od góry.
Mhm. Mhm.
Musimy używać sezonowanego drewna, czyli takiego, którego wilgotność jest mniejsza tak, niż 20%.
Suche, tak? Żeby było. Mhm.
No i musimy zadbać o dolot powietrza, czyli w momencie rozpalania Otwieramy dolot powietrza i również z tyłu ten, który jest.
Mhm. Mhm. Czy ewentualnie okno uchylamy też, czy nie ma takiej potrzeby?
Możemy zobaczyć, jak będzie się zachowywał piecyk przy pierwszym rozpaleniu.
Mhm.
Z reguły nie, ale zobaczymy, czy w tym przypadku będzie to potrzebne.
Okej. Dobra.
Czyli tak jak wspomniałem, układamy grube kawałki.
Mhm.
Następnie te średnie.
Czyli muszę je sobie jakoś tak przygotować, tak?
Tak, ewentualnie można je też kupić już, jest to tak zwane drewno rozpałkowe.
Mhm. Aha.
I to jest wtedy ta średnia frakcja.
No tak, bo tutaj mamy mały otwór, mały kominek i wtedy one muszą być odpowiednio, no właśnie.
Tak, tutaj nie możemy wrzucić za dużo, pomieszczenie też jest niewielkie, także nie możemy też przegrzewać.
Mhm.
I na koniec najdrobniejsze.
Mhm.
Jak już będziemy mieli te drobne rozłożone, to położymy rozpałkę.
Mhm. I tak, żeby był dostęp powietrza, tak? To, co pan mówił.
Tak, taką kratownicę,
Mhm. Dobra.
mniej bądź bardziej taką efektowną, ale tak, żeby właśnie te powietrze, które jest niezbędne, miało dostęp cały czas do procesu spalania.
Mhm. A.
Rozpałkę. Pani Ewo, proszę czynić honor.
I co? Okej, ale i co, od góry, tak?
I od góry, tam gdzie jest rozpałka.
No właśnie.
Super.
No dobra, i co? A kiedy właśnie przymykamy?
Na razie zostawiamy taki trochę szczelinę, żeby w momencie rozpalania było jak najwięcej tlenu dostarczanego.
Mhm. Mhm.
Jak już będziemy widzieli, że ta średnia frakcja zaczyna się rozpalać, możemy domknąć tak już w całości.
Mhm. Przymknąć to. I tutaj, rozumiem, to ma być odkręcone, tak?
A tym w momencie rozpalania tak, a później będzie Pani mogła regulować wielkość płomienia, czyli przykręcając dolot powietrza będzie wyraźnie widać, że ten płomień robi się mniejszy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli będzie Pani chciała go zwiększyć, robimy więcej dolotu powietrza.
Mhm. Jezu, pierwsze rozpalenie, jak fajnie.
<laughs> Pięknie dziękuję w takim razie i gratuluję pięknego urządzenia.
Ja dziękuję, naprawdę. Dziękuję za montaż i za dobre rady. Bardzo dziękuję.
Polecamy się oczywiście. Pięknie dziękuję.
Dzięki.
Pani Ewo, jak efekt końcowy?
Jezu, jestem zachwycona po prostu, bo ja tak czekałam, żeby w końcu tutaj właśnie ogrzać ogniem, bo to jest fantastyczne źródło i ciepła, i atmosfery takiej, bo to naprawdę wprowadza fajny nastrój, zwłaszcza zimą. Ekstra, jestem zachwycona.
No, ważne jest też, żeby oprócz tej estetyki zachować też bezpieczeństwo.
Mhm. Mhm.
Z kominami Poujoulat możemy połączyć zarówno i estetykę, i bezpieczeństwo użytkowania.
Mhm. Czyli połączenie polskiego kominka z francuskim sposobem montowania.
Tak, produkowanym w Polsce.
Czyli tak, tak, fantastycznie.
Jeżeli także Ty marzysz o podobnym piecyku z bezpiecznym i estetycznym kominem, koniecznie skontaktuj się z naszymi doradcami technicznymi przez link w opisie.
Polecam każdemu, kto ceni sobie komfort i elegancję.